Piotr Heszen, Konfederacja Korony Polskiej. Szanowni Państwo, system kaucyjny już w Polsce. Polacy i inne narody naszej wielkiej socjalistycznej ojczyzny po raz kolejny, można powiedzieć, nabici w butelkę. A tak mówiąc serio, kolejny podatek obciążający tych, którzy niespecjalnie mogą zaprotestować. Nasi prywatni korespondenci dostarczają nam informacji na przykład z Wiednia, gdzie ten system nad systemy został wprowadzony już bodajże rok temu. I tam okazuje się, że oczywiście w sensie tym propagandowym on nie działa. Klienci, którzy mają, bo o co chodzi, no może tutaj w jednym zdaniu warto jednak to wyjaśnić. Mamy płacić za kaucję, głównie chodzi o plastikowe butelki, ale także inne odpowiednio oznakowane. Te oznakowania dopiero są w produkcji i będą wdrażane, jak to się mówi. No i otóż na przykład w Austrii ten system zupełnie nie zadziałał, ponieważ klienci zwykli nie robią żadnych zwrotów. Największy biznes kręci się w tej chwili wśród bezdomnych, tych niebieskich ptaków eurosocjalizmu. Oni sobie na tym trochę zarabiają, no i z tego się cieszymy, ale bylebyśmy nie wylądowali w sytuacji jak oni, ponieważ te kaucje od plastiku, tak są motywowane, to jest po prostu haracz narzucona, narzucony ludziom. Plastik, owszem, niezdrowy do żywności, niektórzy mówią, że bardzo niezdrowy, a przecież funkcjonuje masowo, bo ułatwia transport w gospodarce globalistycznej. Jednym zdaniem, precz z Unią Europejską, precz z socjalizmem, weźmy się wszyscy w garść, bo skończymy jak bezdomni, handlując plastikowymi butelkami. Proszę o zabranie głosu posła Włodzimierza Skalika.
Dzień dobry, szczęść Boże. Ta konferencja jest, wynika z faktu, że dwa dni temu odbyło się posiedzenie Komisji Ochrony Środowiska, Zasobów Naturalnych i Leśnictwa. Komisja, która, posiedzenie, które trwało wiele godzin, na które przybyły rzesze różnych przedstawicieli środowisk producenckich, małych, średnich firm, no ale też również przedstawiciele dużych sieci. I powodem tego spotkania była ocena, między innymi ocena działania systemu kaucyjnego, który właśnie zaczyna obowiązywać od niedawna, od pierwszego października. I można powiedzieć, że podsumować już jednym tylko zdaniem. A nie mówiliśmy, a nie mówiliśmy. Co mianowicie? Na jesień ubiegłego roku, gdy nerwowo podjęto naprawę projektu, który rok wcześniej, w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku został przyjęty, zaproponowany przez ówczesną większość sejmową tak zwanej Zjednoczonej Prawicy. Projekt niezwykle fatalny i perspektywa, że tak złe rozwiązania mają być wdrożone od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, spowodowało, że właśnie na jesień ubiegłego roku była próba naprawienia tego złego pomysłu. Natomiast oczywiście skorygowano kilka elementów tego systemu, przedłużono o kilka miesięcy moment jego obowiązywania. My apelowaliśmy, żeby ten termin zdecydowanie wydłużyć, jeżeli nie da się już w ogóle zaniechać wprowadzenia tego systemu, który jest oczywiście wprowadzany pod dyktando Unii Europejskiej. I co tu dużo mówić? To jest świetny przykład, jak Unia Europejska jest systemowym narzędziem do reprezentowania i forsowania interesów niemieckich. Otóż w Polsce przyjęto niestety model niemiecki systemu kaucyjnego. W Europie funkcjonuje kilka różnych rozwiązań, natomiast w Polsce przyjęto model niemiecki, na którym będą wygrywały, najbardziej korzystały firmy niemieckie, między innymi wielkie sieci marketów Lidl, Kaufland, właśnie najbogatszego Niemca, tego, który chciał zdewastować Gietrzwałd. Właśnie te sieci będą e, największe odnosiły korzyści. E, Krótko mówiąc, e, głos małych e, i średnich firm polskich, małych producentów napojów, browarów, małych sklepów nie przebiły się, wygrali ideolo- wygrała ideologia i lobbyści. Moi drodzy, na to posiedzenie przedstawiciele tych różnych środowisk, samorządów przynieśli sterty różnych dokumentów, z których wynika, że to, co jest wdrażane, to jest niemalże sabotaż gospodarczy, ponieważ pod cel wprowadzenia tego systemu jest taki, żeby podnieść poziom recyklingu opakowań. I moi drodzy, Jaki będzie efekt ekologiczny? Kilka istotnych danych. Agencja Deloitte opracowała raport i tak. W latach dwa tysiące dwudziestym piątym do dwa tysiące siódmego wskutek wprowadzenia systemu kaucyjnego odzysk butelek P E T i puszek będzie mniejszy niż w obecnym systemie zbiórek komunalnych. W latach dwa tysiące dwudziestym ósmym do dwa tysiące trzydziestego czwartego, popatrzmy w jakiej perspektywie te dane są prezentowane, nastąpi wzrost poziomu recyklingu w porównaniu do obecnego stanu, uwaga, o cztery dziesiąte procenta. Jakim kosztem? Okazuje się, że w tym czasie ten wdrożenie tego systemu, jego eksploatacja będzie kosztowała gospodarkę polską, uwaga, trzydzieści siedem miliardów złotych. trzydzieści siedem miliardów złotych. I e, okazuje się, że producenci e, napojów, e, małe browary zbudowały świetnie funkcjonujące systemy odzyskiwania na przykład opakowań szklanych wielokrotnego użycia. I oni uzyskali odzysk i na poziomie ponad dziewięćdziesiąt procent. Ten system będzie wymagał, żeby ten odzysk był na poziomie siedemdziesięciu paru procent. I okazuje się, że ten cały wysiłek tych małych firm w kierunku zbudowania systemu odzyskiwania opakowań będzie zdewastowany. Również samorządy, które od wielu lat realizują system, komunalny system zbiórki odpadów z selektywnym, selektywnym ich odbiorem już u samego źródła, też będzie zdewastowany. I co słyszymy na tej komisji? Samorządy, które stracą w wyniku tego systemu kaucyjnego, będą domagały się rekompensaty. Rekompensaty. A skąd ta rekompensata? No oczywiście z upadającego budżetu państwa. Mieliśmy okazję usłyszeć, w jakim stanie są finanse publiczne w Polsce i budżet państwa, podatnicy mają zrekompensować rujnowanie systemu odzysku odpadami, który został zbudowany ogromnym wysiłkiem przez wiele lat. I szanowni państwo, Nasuwa się jeden wniosek, że jesteśmy neokolonią, niemiecką neokolonią, która jest eksploatowana do bólu, bo te zyski liczone w miliardach złotych w wyniku funkcjonowania tego systemu trafią głównie do niemieckich sieci handlowych. Dlatego, moi drodzy, każdy nasz zakup jest pewnym, pewnym działaniem służącym suwerenności. Pamiętajmy o tym, że zachowanie suwerenności ma wiele aspektów. Kupujmy w polskich sklepach, w polskich sieciach, swój do swojego po swoje. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czyli chodzi o drenowanie naszych kieszeni prywatnych oraz budżetu państwowego, a, a w praktyce z tego wspomnianego Wiednia tam skwerki zielone, jakieś miejsca ocienione. Podobno y, o wiele więcej zalega tam pustych butelek, różnych śmieci niż to było przed wprowadzeniem tego cudownego systemu. Y, proszę posła Fra- Romana Fritza.
Tak, znowu kolejny raz socjalizm bohatersko walczy z problemami, które sam sobie stwarza. Pozwólcie Państwo, że przedstawię kwestię od ogółu, dużego ogółu do, do małego szczególiku. To jest oczywiście poziom unijny, ten najszerszy, a więc to, co powiedział kolega Piotr Heszen, precz z eurokomuną. Te regulacje są oczywiście dla nas zabójcze i szkodliwe ze wszech miar. Poziom polski, poziom ministerialny, ministerstwo absurdalne zupełnie klimatu i, i środowiska chce po prostu pokazać, że jest potrzebne i musi coś wymyślać, coś nowego, a jest po prostu szkodliwe. Tak samo jak jest szkodliwe, nie wiem, Ministerstwo Edukacji, co wykazaliśmy wielokrotnie. Tam się wykuwają rzeczy, które dla Polaków są szkodliwe, a nie pożyteczne. Dlatego to ministerstwo też jest zbędne i też jest do likwidacji. Kolejny poziom to jest właśnie poziom, który zauważył poseł Włodzimierz Skalik, poziom samorządowy. Samorządy będą musiały świecić oczami, bo nie będą się mogły wylegitymować segregacją odpadów, która była, która była forsowana przez całe lata. Żółte pojemniki, państwo wiedzą, to są plastiki, teraz będą puste, ponieważ mają być te butelki P E T sprzedawane czy, czy, czy wymieniane w, w sieciach. No ale najgorsze dla nas wszystkich jest, najgorszy dla nas wszystkich jest poziom ludzki, ten najmniejszy, który dotyka małych sklepów i dotyka poszczególnych ludzi. No i tu jest sytuacja następująca. Małe sklepy do dwustu metrów kwadratowych mają wybór, ale to jest wybór, proszę Państwa, między szubienicą a rozstrzelaniem. Albo sobie zakupią butelkomat, bagatela, minimum sto tysięcy złotych. Kogo na to stać? Kto prowadzi mały sklepik, ten wie, jakie to są pieniądze w, tej, w tym momencie, przy kurczącej się liczbie Polaków i kurczącym się rynku.
Albo jeżeli nie będzie miał tego butelkomatu, to musi się liczyć z tym, że klienci odpłyną do wielkich sklepów, bo będą tam łazić z tymi butelkami i wymieniać na gotówkę. To jest zabójstwo dla małych firm. I to też często słyszymy. No i teraz przykład z Niemiec. Była Austria, ale w Niemczech ten system działa długo. Moi znajomi z północno-wschodnich landów w Niemczech mówią, czy mawiali do tej pory, że są szczęśliwi, że zaraz za granicą niedaleko jest Polska, jest Szczecin i mogą tam jeździć normalnie na zakupy napojów. I to się kończy, bo w Polsce nie trzeba było wrzucać tych głupich butelek do butelkomatów, jak to jest w Lidlu, w Aldi i wszystkich niemieckich sklepach. Łażą ci ludzie z wielkimi siatami, takimi naprawdę, przy każdych zakupach spożywczych i wrzucają przez pół godziny, czekając w kolejkach na wolny butelkomat. Do tego sprowadza się, sprowadza się nasze życie codzienne. Ludzie, zastanówcie się. Przecież to jest wszystko normalne, to jest wszystko potrzebne. Butelki, które są segregowane z P E T u, to jest cenny surowiec do odzysku dla producentów, dla, pre, dla, dla wszystkich preform, które są produkowane też w Polsce. To są produkty, nie są, nie są um, złe dla środowiska, dlatego że mogą być jeszcze raz i jeszcze raz odzyskiwane. Tak samo z, z polietylenem. I właśnie to jest ciekawostka teraz. Wyobraźcie sobie Państwo, że ludzie przyzwyczajeni, bo to są bardzo ważne rzeczy, te nawyki ludzkie. Ludzie są przyzwyczajeni, że segregują plastiki do tych żółtych pojemników, do żółtych worków na śmieci. Może to jest przesada, ale może i dobrze. Wrzucają przede wszystkim, uwaga, zgniecione butelki P E T. Jeżeli tego zabraknie, tych butelek P E T nie będą mieli specjalnie co wrzucać. I siłą rzeczy wszelkie woreczki polietylenowe tra- trafią do tak zwanych pojemników zmieszanych śmieci. Nie będą trafiały do żółtych pojemników. To jest mentalne. To jest poziom mentalny, do którego oczywiście ustawodawca się w ogóle nie odnosi, ale tym to może skutkować. Dlatego jeszcze raz powtarzamy, dajcie sobie spokój z tymi regulacjami, które są antyludzkie, które są po prostu nienormalne i szkodliwe. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy.